Previously.
Dzień dobry.
No i chłopaki wyjęli wymiennik, także mam pompę bez wymienników. Nie mam pompy.
No to tam było o wodzie, <laughs> która z rury uciekała.
Jasiu! Jako mój uczeń kształcisz się umiał na nauce. Co to jest, mój chłopcze?
To jest rura, panie majster.
Tak jest. A do czego jest ta rura?
Ta rura jest do niczego.
Bardzo rozczarowany, proszę Państwa, niestety nie udało się, ale
Vasquez Rocks. Dzień obecny.
No to witamy ponownie w nowy dzień. <laughs> Kurwa, trzeba uważać. To, to jest, to jest niebezpieczna instalacja ogólnie. Ten cały dom to jest taka, wiesz, instalacja, że lepiej... <laughs>
spokojnie, dzień drugi, niestracony. Wczoraj było trzydzieści barów blisko, dzisiaj jest piętnaście, czyli jednak tak.
Tak, żeśmy wczoraj e, pożegnali, no to byliśmy na kurczę gdzieś to tutaj było, tak?
Dalej, dalej, dalej.
O tu, na środku samym.
Znaczy nie no, wczoraj o północy było blisko, to było.
Nie, nie, no jakby od wczoraj jak odjeżdżaliśmy, odjeżdżaliście.
Tak. A, okej, okej, okej.
To było siedemnaście i tak troszkę, także przez całą noc dużo nie spadło, ale tutaj na początku był duży spadek.
Ale spadło. Tak, natomiast no generalnie niestety ten czynnik, na którym ta pompa pracuje, to on tam w okolicach dwudziestu barów pracuje, więc byłaby ucieczka, jest zbyt duże ryzyko, szkoda no, dlatego zrobimy najpierw akcję taką, jak wczoraj wymyśliliśmy.
Więc po... Nie, nie, no to wiadomo, nie? Ja, ja e, po przespaniu się cały czas podejrzewam ten, ten fragment mimo wszystko, no bo jak mówię, to było uciapane olejem i nawet po jakimś czasie, jak tu przyszedłem, do, dotknąłem rękawiczką, miałem kroplę oleju na, na rękawiczce, nie?
Okej. Okay. Natomiast no tu jest ten problem, że niestety ilość piany, która tutaj, no,
Po, ty, po, ty, po, po tygodniu czy po dwóch, e, jak to sobie stało, e, to wiesz, jednak się ten olej tam znowu pojawił. Więc no zagadka tak naprawdę w tym momencie.
tak jest.
Piana nic nie, nie, nie wykazała.
Tak, piana nic nie wykazała i to jest najbardziej dziwna rzecz.
Okej. Dobra, to powiedz jeszcze, co dzisiaj planujecie zrobić, bo ja tak wiem, że będziecie coś ciąć i zaślepiać.
Tak, pomysł jest taki, żeby rozciąć część wysokociśnieniową i oddzielić od części niskociśnieniowej, zaślepić, napompować trzydzieści barów.
Pokaż, w którym miejscu to będzie.
No myślę, że gdzieś tak powiedzmy.
To jest wysokociśnieniowa część.
Tak, to jest część wysokociśnieniowa, więc sobie odetniemy sam ten wymiennik gdzieś tutaj w tym miejscu. Tu go zaślepimy, odetniemy sobie za filtrem, tu również zaślepimy. Skorzystamy z tego zaworu, nabijemy trzydzieści barów, a tam jest drugi zaworek na ssaniu.
Yy, to
Czyli mówisz, jak to odetniesz w tym miejscu i to odetniesz w tym miejscu,
tak, tak, to tu będziemy mogli zapakować trzydzieści barów do tego wymiennika i sprawdzimy, czy problem jest z nim.
yy, to jest połączone, czekaj, w, nie, to, to będzie wtedy tylko sam wymiennik nam zostanie, plus, plus to, plus to, to, tak, jeżeli dalej będzie uciekać, to dalej nie będziemy wiedzieli,
Tak, tak. No. Dalej będziemy wiedzieli, czy to jest wymiennik w tym miejscu.
a
Jeśli tu będzie uciekać po tej stronie, to znaczy, że wymiennik na sto procent, tylko że gdzieś z zewnątrz, nie wewnątrz.
ja mówię ci, że kurczę, nie, to mi wygląda podejrzanie.
Ilość piany, jaka tu została wrzucona, nie, nie, nie jest to możliwe, żeby piana.
Nie jest to, mówisz, możliwe.
No. Natomiast no, tutaj będziemy też mieli wiedzę, z tego względu, że na, niskiej, na niskim ciśnieniu również.
Nad niskim ciśnieniem dodatkowy mamy tam zawór z drugiej strony i jak też nabijecie, czyli jak tu nie będzie uciekać
Tak, i tam też nabijemy i zobaczymy. To znaczy, że tam.
i nabijecie tam i też nie będzie uciekać, to wtedy będzie już, to już będzie cyrk taki, jakiego jeszcze nie było.
Tak. Oj, to wtedy będzie problem. Natomiast, natomiast myślę, że aż tak źle nie będzie.
Dobra. Trzymam kciuki.
Na pewno gdzieś będzie uciekł.
<laughs> Na pewno gdzieś będzie uciekać. Na pewno gdzieś ucieka, tylko gdzie?
Do pracy od razu. Do pracy od razu.
Puszczasz teraz, tak? Okej. No to co panowie, kolejny etap prac, tak?
Będzie żyła.
Będzie żyła.
Będzie żyła.
Już jest humor dużo lepszy niż wczoraj, zdecydowanie.
Tak, wczoraj, wczoraj był humor dużo gorszy, nie wiedzieliśmy, co się dzieje.
Bo kurde,
Na szczęście znaleźliśmy pękniętą rurę wzdłuż.
jak byście to znaleźli, że się wcześniej nie udało, a teraz się udało?
Dlatego, że rura nie pękła na lutowaniach, czyli lut był, wszystkie luty były ok, natomiast na długości rurki między lutowaniami była taka malusieńka ryska pionowa. Tam żeśmy nie lali po prostu, tak? A tak żeśmy całą pompę od środka wypianowali.
Czyli ona przez jakby dużo, dużą szczelinę bardzo powoli się wysączało, dlatego nie było słychać, tak?
Tak.
A bąbelków nie było, bo nie smarowaliśmy.
Bo nie było tam piany. Tak, bo pianę kładziemy z reguły tam, gdzie ewidentnie może to nam uciekać. Natomiast no, rzadko kiedy nam rura.
No, no wczoraj już było późno, byliśmy zmęczeni wszyscy. Wy na pewno dużo bardziej po, po podróży. I no, czasem jest dobrze przełożyć coś na drugi dzień.
No dokładnie.
No kurczę, no wczoraj już po dwudziestej drugiej tutaj skończyliście, ja...
No, trzydzieści nawet.
Tak, tak, co dwudziesta druga po dwudziestej drugiej trzydzieści, tak jest.
Natomiast będzie działać, będzie działać.
Będzie działać, a w tym momencie odsysasz, widzę czujnik, czy, czy czujnik, czynnik.
Tak. Tak, w tym momencie, w tym momencie próżnujemy urządzenie. Ona się jeszcze tak z godzinkę nam popróżnuje.
O, to, to chwilę się próżniuje w takim razie.
No, nie ma lekko.
Już się godzinkę próżnuje, natomiast tu jeszcze z godzinkę się musi popróżniować i
Czyli słuchaj, to co? Wy się pakujecie już, rozumiem, w tym momencie.
no, zostało nam tylko napełnienie i uruchomienie, więc już jesteśmy blisko ku końcowi.
Tak, fajnie. A ja, czyli co, będziemy mogli ją wsunąć zaraz.
Tak, potrzebujemy wodę mieć dolnego źródła.
I ja wtedy dokręcę tutaj pod te dwie rureczki. W ogóle mówili, że coś tu będzie wystawać, ale tak naprawdę to w sumie chyba by nie, by nie wystawało.
A nie będzie. No, moc, mocno nie będzie, mocno nie będzie.
Te rurki sobie kiedyś przerobię, żeby tutaj szły tak jak szły wcześniej, do góry.
Tak, do góry i po problemie.
I, i będzie wyglądała, zabuduje się, będzie, bo na początku była wczoraj taka koncepcja, że ten wymiennik będzie wystawał.
Tak, ale udało się zrobić tak, żeby jednak był w obrysie.
No i super. Ej, no to kurczę, ja miałem cały czas takiego Frankensteina już przed oczami, że tu będzie, wiesz, bulwa z boku poza, poza obudową, poza obrysem pompy.
Jest to partyzantka, ale kulturalna.
Jest bardzo, bardzo kulturalna partyzantka, że tak powiem. No dobra.
Trzymamy kciuki, zaraz zrobimy akcję i myślę, że inwestor będzie przeszczęśliwy. Dobra. To teraz niech pan powie, co pan robi.
Teraz podłączam stycznik.
Okej, i ten stycznik do czego służy?
Ten stycznik będzie nam e, włączał pompę.
A, okej, to jest bardzo potrzebna rzecz.
Tylko kurczę, wiesz co, czekaj, bo coś mi... Tutaj nie mogę chyba trafić tym śrubokrętem na... Czy on nie jest za szeroki?
Jakbyś Konrad dał mniejszego, mniejszą gwiazdkę, chociaż...
Nie, on chyba tak tylko dochodzi do... Nie wchodzi.
Dobra, zaraz, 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 zaraz.
Nie wchodzi do końca.
Uważaj, uważaj, bi, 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 bi. Dobra.
Trzymaj. O!
O, teraz to tak.
Bo tak kręcę, kręcę. O, wypadł tu jeden. Z licznika. Licznik jakieś chińskie dziadostwo. I po prostu nie, niezbyt działał ten licznik. Czyli bo przez jakiś czas pokazywał coś, a potem przestał. Czekaj, gdzie to jest? Tu chyba pod tym.
Tak.
Mm, tak to kurczę, prowizorka, prowizorkę, prowizorką.
Niestety prowizorki najdłużej działają.
No to parę lat działało. No widzisz, to było to pod e, Wolfa zrobione, ale nie posłużyło długo.
Okej.
A prowizorka parę lat działała później. Także widzisz, no potwierdza się, że prowizorki dłużej działają.
Okay.
Okej. To bo czekaj, czy ja tutaj mam napięcie?
Właśnie lepiej może sprawdźmy.
Jestem tam z tego co widzę, to jest wyłączone na, na tym. No najwyżej będzie łup. Skręcę tak ze sobą, żeby się może lepiej, kurczę, trzymało. Wiesz, dwa kable w jednym gnieździe to nie chcą funkcjonować.
A sterownik chiński, ten chiński yy, tani był licznik. Yy, długo nie popracował. Znaczy wyświetlacz mu zdechł. Czasem się jeszcze pokazuje coś na nim. Wtedy można zobaczyć.
Okej. Okej.
Ale to trzeba mieć farta.
Czyli generalnie jakby się tam do niego dostał do środka, to prawdopodobnie zasięgu...
Wiesz, on ma, jest impulsowy niby, więc powinno... A, no też jakby... No właśnie, coś tam może by z niego wydał. Jakieś informacje, jakby się do niego dobrze dobrał.
A pamiętasz kolejność faz, czy tak?
Kole, kolory do kolorów.
A, okej, dobra. A, dobra, wszystko jasne. Ja sobie zrobiłem próbnik właśnie taki, który wskazuje kolejność faz, bo niestety bez tego.
Kolory do kolorów. Znaczy wiesz co, no pompa nam powie, jakby coś było nie tak z fazami.
Okej, to już w ogóle bardzo dobrze. Czyli nie jest nie głupia elektronika.
No ma ten, wiesz, to jest to, co tam, no to każda pompa chyba ma ten czujnik zaniku fazy.
Tak, ale kolejności. A tu jest sprężarka mimo wszystko trójfazowa.
Kolejność... A, kolejności, kolejności i zaniku fazy to jest czujnik.
No, tak. Znaczy, nie no, kolejności jest istotne, dlatego żeby nie kręcić w drugą stronę. Nie?
Tak.
No.
No nie, no to, to właśnie powinien być, nie? Przy takiej... Mi się wydaje, że to jest kolejności i zaniku fazy. Ale nie jestem pewien. Wolf wiem, że miał... O, komar. Wolf miał kolejność i zaniku fazy. Teraz tak. Tu mamy takie, takie urządzenie elektroniczne, które nam włączy z poziomu komputera przez sieć.
Mhm.
Dostanie polecenie.
O, mhm.
To włączy nam, yy, jest zasilane tutaj dwieście dwadzieścia yy, i włączy nam, czekaj, nie, tu jest zasilane, tu, prze, prze, przepraszam, o, o, ono jest zasilane z gniazdka.
Rozumiem. I włączę nam stycznik, który nam poda nam... Okej, to jest jasne.
I tu jest stycznik gdzieś, który da nam napięcie na ten stycznik.
Które załączy ten stycznik.
A tu jest licznik przy okazji.
Okej. No i git, dobra.
I ten licznik, przez ten licznik idzie prąd na, na pompę ciepła. Stycznik jak się załączy, to właśnie nam po, da prąd na pompę ciepła.
Dobra. Więc zaraz będziemy wiedzieli, czy zadziała.
I teraz tak, po pierwsze, musimy tutaj włączyć. O, i teraz tam już jest live.
Dobra, to jak tu jest live, to ja się odsuwam.
Jak jest live, o, jest, świeci.
Nawet świeci, nawet świeci. Tak.
I widzisz, wyświetlacz niestety jest do niczego. Ja teraz muszę iść do komputera i muszę to odpalić z poziomu komputera.
Dobra.
I ona tu się powinna wtedy włączyć.
Okej.
I potem już manualnie ją.
Super. To my się odsuwamy.
No. Odpowietrzanie pompy za pomocą pięciu złotych.
Jo.
Aha. No słychać, że jest zapowietrzona. O. O, chłodna się robi.
No to chodzi.
Fajnie.
A, to bo ty masz tą pompkę, to tu się prędkość zmienia przekładankiem.
Kosteczką, trzy, trzy prędkości, trójfazowa, nie?
Tak, tak. Nie, mamy jeszcze problem, wiesz? A możesz na moment wyłączyć tę pompę? No, tak, wyłącz, wyłącz ją to powietrze i dopiero włączymy.
Yy, mogę wyłączyć na moment. To się zastanawiam, czy na podłogówce tego nie od...
Dobra, teraz weź, włącz.
Czy na podłogówce tego nie wziąć i nie od... Cała podłogówka jest zapowietrzona.
Tak.
I
O. Jak już, jak już siorbnie, to już siorbnie, nie? Ale jeszcze daję jej trochę. Ale już tu się robi zimno.
no tutaj już jest chłodnawe.
Już też chłodniejsze.
O, tu już poszło, poszło.
Poszło, dobra.
Na tej teraz patrz, na tej się powinno ciepłe zrobić zaraz. Bo to powinno zaraz wrócić, nie?
Znaczy podłogę i tak musimy odpowietrzyć, mimo wszystko.
Pod, to, to, to idzie dopiero na podłogę, nie? Chyba się zaczyna robić coś cieplejsze. No tutaj jeszcze...
No nie, tu już jest chłód. A weź jeszcze na chwilkę wyłącz, jeszcze raz weź wyłącz, a jeszcze raz odpowietrzę.
Mm. Wiesz co, może muszę dopuścić wody, bo to w powietrze wypuściliśmy, a tam wiesz, nie ma zbiornika.
No dobra, to tak zróbmy.
Yy, włączę jeszcze raz i pójdę odpowietrzyć jeszcze. Dolać wody i troszkę też tam odpowietrzę, bo tam też mam możliwość odpowietrzenia. Ok, mamy odpalone teraz z ręki pompę i niestety tutaj zrobiłem jakiś błąd duży i cieknie. Słychać, że są rury pozapowietrzane. Tu nam kapie. I nie wiem co, odpalamy sprężarkę?
No spróbujmy. Trzeba zobaczyć, czy pójdzie. Jak pójdzie.
Nie poszła. Nie poszła. I teraz właśnie jest jeszcze kwestia tego te, tego dzynksa.
Tego czego
O. O. Poszła. Co to za szum?
silnik chłodniczy sobie tutaj jak poświecisz, znaczy zobaczysz w tym okienku. W tym okienku musimy uzyskać ciecz.
Mhm.
Na razie mamy, ja już ja zrobię tak. Na razie mamy bubonki, czyli jeszcze jest źle, ale ono musi chwilkę pochodzić, żeby się ustabilizować.
Tak, przez chwilę zasyczało, nie?
Tak. No musimy chwilkę poczekać niestety.
No dobra.
No, już działa, proszę pana, już się robi ciepło.
To jest moc.
No.
To jest moc.
Dobra.
<laughs> Poczekaj, bo tak. To jest, to jest wymiennik tego Wolfa tutaj pięknie. Tutaj jest wymiennik z Solisa.
Okay.
Eee, tu mamy co?
Mamy piękne odparowanie na poziomie pięciu barów. Skraplanie w tej chwili jest na poziomie dwudziestu barów, no bo już jest woda ciepła, więc nie ma się co dziwić.
Aha.
Natomiast jest idealnie perfekto ok.
Jest idealnie perfekto ok.
Tak.
Przejdę sobie.
Proszę bardzo.
Tutaj to jest to, co zostało z Wolfa nam. Tu jest stary wymiennik z Wolf, z Wolfa uszkodzony.
Tak jest. Czyli tamto złomy, to to są...
Także
Z tego ewentualnie można piękną pompę zrobić w przyszłości.
tak, tak. Trzeba by tak właśnie to, co, spakujecie to?
No, generalnie można było coś pokombinować. Spakujemy.
Dobra.
Dobra. I coś dla Ciebie zrobimy, inwerterowego. Chcesz?
Może być.
Okej. Na dotykowym czy na niedotykowym?
Nie. Jak, jak uważasz?
Nieistotne. Dobra.
Potem będziemy jeszcze rozmawiać o tym.
<laughs> Okej.
Powiesz mi plusy, minusy, za i przeciw.
No jest, wiesz, tik, tik, tok, wszyscy wchodzą i tak klikają.
Wtedy,
Można się szwagrowi pochwalić, albo innym.
znaczy dotykowy ekran albo jest, są co?
Albo jest ten taki, który my w H P C robimy, to jest, ją się tylko włącza raz na początku istnienia pompy i potem się już tego nie dotyka.
Nie, nie ma ekranu.
Taki jest sterownik. Jest, ale nie za bardzo jest czym klikać.
Infor- jest informacja tylko jakaś, nie?
Tak, tak. I to działa już od początku i nie trzeba tego dotykać.
Okej.
Tak więc,
Okej.
dobra. Działa, proszę Państwa. No i dobra, podsumowanie. Wygląda to w ten sposób, że wszystko działa tak, jak było zaplanowane, choć o jeden dzień dłużej, ale udało się. Generalnie klient jest zadowolony, będzie troszkę mniej zadowolony, bo zaraz go skasujemy. Takie życie.